Dziękuję bardzo, panie marszałku. Wymiar sprawiedliwości w Polsce to jest dramat. To nie jest moja opinia, to jest opinia większości Polaków, którzy mieli do czynienia z wymiarem sprawiedliwości. Od razu zastrzegam, że nie chodzi tu o kwestie personalne, o poziom wykształcenia, kompetencji czy uczciwości prawników. Tu chodzi o system. O ten system, który jest po pierwsze skrajnie niewydolny i po drugie skrajnie niesprawiedliwy. Na co mamy liczne przykłady. Jeśli chodzi o niesprawiedliwość, brak rozliczenia za stan wojenny, afera reprywatyzacyjna w Warszawie, skazanie na prace społeczne za kradzież cukierka wartego kilkadziesiąt groszy, a z kolei umorzenie w sprawie sędziego, który ukradł kilkadziesiąt razy więcej. Łapówka 400 tysięcy złotych dla byłego prezesa Sądu Apelacyjnego w Krakowie za udział w wyprowadzeniu z krakowskiego sądu ponad 20 milionów złotych. Udział sędziów w wiecach politycznych ramię w ramię z osobami, których ci sędziowie mieli sądzić. Umorzenia dla celebrytów za potrącanie staruszek na przejścia dla pieszych. No i sędziowie na telefon polityków z Gdańska. Ale te sądy, ten wymiar sprawiedliwości, poza tymi przykładami niesprawiedliwości, jest także, co jest myślę najważniejsze dla obywateli, skrajnie niewydolny. Najgorszy problem polskiego systemu sprawiedliwości to jest przewlekłość postępowań. Najprostsze sprawy, czy najprostsze, takie drobne przykłady spraw ubezpieczeniowych poniżej 100 tysięcy złotych mogą trwać w samej pierwszej instancji aż 5-6 lat. Mamy przykład odczytywania wyroków w sprawie Amber Gold przez kilka miesięcy, z czego śmiała się cała Polska. Dlatego ja bardzo dziękuję za to spotkanie panu marszałkowi, za inicjowanie tego spotkania. Szczególnie, że to spotkanie odbywa się w gronie ugrupowań takich jak Platforma Obywatelska, Polskie Stronnictwo Ludowe, Sojusz Lewicy Demokratycznej. Tylko takie spotkanie powinno się odbyć przynajmniej kilkanaście lat temu. Przez ten okres, jak te trzy ugrupowania między innymi nawzajem rządziły, to nikt się takiej reformy nie podjął. Mam duży poziom nieufności, czy nie skład personalny, tylko czy taki skład polityczny jest w stanie teraz takiej reformy się podjąć i taką reformę wypracować. Bardzo bym sobie tego życzył. Ale nawet jeśli to spotkanie sprowadziłoby się do przesłuchania winnych za ten stan rzeczy, czy za tą konstytucję, o czym była mowa, czy za brak reform, to też dobrze, warto o tym głośno powiedzieć.
Niestety jedyna gruntowna reforma systemu sprawiedliwości rozpoczęła się dopiero w 2015 roku. I niestety była to reforma w głównej mierze tylko kadrowa, a system sprawiedliwości potrzebuje przede wszystkim zaorania, gruntownej reformy systemowej. I co proponujemy jako Konfederacja? W kwestii sprawiedliwości jedną prostą rzecz. Prostą, myślę, że która rozwiąże te przepychanki, także kadrowe, na poziomie kontroli. Mamy przepychanki, czy kontrola powinna być zawodowa ze strony środowiska sędziowskiego nad wymiarem sprawiedliwości, czy polityczna, tak jak to zostało zaproponowane w ciągu ostatnich 4 lat. Pojawiały się też głosy, że ma być społeczna i Konfederacja do tych głosów się przychyla. Dlatego proponujemy, by wprowadzić ławę przysięgłych do Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. Taka ława przysięgłych mogłaby się składać z losowo wybranych ławników, czyli osób, które znają system sprawiedliwości. Losowość sprawiłaby, że ta Temida będzie ślepa i ta sprawiedliwość będzie zachowana. I będziemy mieli prawdziwie społeczną kontrolę nad wymiarem sprawiedliwości. Druga kwestia, myślę, że ważniejsza dla obywateli, niewydolność. I tu mamy szereg technicznych rozwiązań. Mam nadzieję, że szanowne grono przynajmniej nad częścią się pochyli. Przede wszystkim powiadomienia, dostarczanie nie tylko drogą listowną, ale także, jeżeli adresat sobie tego życzy, także drogą SMS-ową i mailową. Myślę, że to nie jest rozwiązanie XXI wieku, tylko nawet XX wieku już dawno powinno zostać wprowadzone. Druga kwestia, myślę, że dużym argumentem, który się pojawia ze strony środowisk sędziowskich na przewlekłość, są braki lokalowe. Okej, to wprowadźmy w takim razie pracę sądu na dwie zmiany. Jeżeli brakuje sędziów, proszę bardzo, mamy w Polsce około 10 tysięcy sędziów, 1000 referendarzy i około 3 tysięcy asystentów. Asystentów, którzy bardzo szybko rotują i bez perspektyw pracy jako późniejszej w roli sędziego orzekającego uciekają do innych zawodów prawniczych. Wprowadźmy szybszą możliwość, rozszerzmy pulę osób orzekających, szybszą możliwość awansu asystentów sędziowskich do roli orzekających. Kolejna kwestia. Obniżmy koszty, które zostały podniesione w ciągu ostatnich 4 lat. Myślę, że dla obywateli jest to bardzo istotne. No i przewlekłość. Na tę przewlekłość z opinii obywateli mają wpływ instrukcyjne terminy dla sędziów. Dlaczego terminy dla sędziów są dłuższe niż terminy dla adwokatów, prokuratorów? Skróćmy terminy dla sędziów.
I myślę, że dołączając do tego dekomunizację, takie kilka propozycji byłoby w stanie rozwiązać te problemy, na które Polacy najbardziej narzekają. Ja dostając zaproszenie od marszałka Zgorzelskiego trochę się przestraszyłem, bo z tego zaproszenia wynikało, że będziemy się skupiać tylko na kwestiach kadrowych, czyli powielać błędy tej reformy, która została rozpoczęta w 2015 roku. Tak jak mówiłem na początku, jako Konfederacja mamy obniżony poziom zaufania do realizacji, przygotowania reformy wymiaru sprawiedliwości ze strony takich ugrupowań politycznych jak Platforma Obywatelska, Sojusz Lewicy Demokratycznej czy Polskie Stronnictwo Ludowe, ale nasze propozycje składamy, liczymy na to, że zostaną uwzględnione w tej już dalszej pracy roboczej. Dziękuję bardzo.
Konfederacja Wolność i niepodległość.